Uchwała Rady Powiatu Krośnieńskiego z dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przyjęcia rezygnacji z funkcji członka zarządu powiatu krośnieńskiego. Na podstawie artykułu dwanaście punkt dwa oraz artykułu trzydzieści jeden c ustęp jeden ustawy z dnia piątego czerwca dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym uchwala się, co następuje. Przyjmuje się rezygnację pana Radosława Sujaka z funkcji etatowego członka zarządu powiatu krośnieńskiego. Zwalnia się pana Radosława Sujaka z pełnienia obowiązków etatowego członka zarządu powiatu krośnieńskiego. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Po osiemnastu miesiącach pracy i pełnienia funkcji członka zarządu powiatu krośnieńskiego przyszedł czas na nowe wyzwania. Radosław Sujak złożył rezygnację z pełnionych dotychczas funkcji.
Oficjalnie składam rezygnację z pełnienia funkcji członka zarządu powiatu krośnieńskiego. Szanowni Państwo, w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku odebrałem ciekawy telefon. Wtedy pełniłem funkcję jeszcze wiceprezydenta Gorzowa Wielkopolskiego i zadzwonił do mnie Grzegorz Garczyński. Konkluzja naszego, naszej rozmowy była mniej więcej następująca. Będziesz miał więcej obowiązków, mniejsze kompetencje, mniejszą pensję i na głowie szpital krośnieński. Tak chciał mnie przekonać.
Radosław Sujak aktywnie działał w obszarach pomocy społecznej, współpracy z organizacjami pozarządowymi, ochrony zdrowia i kwestiach związanych z Zachodnim Centrum Medycznym.
W ciągu półtora roku wróciło ratownictwo medyczne, oddział wewnętrzny, poradnia pulmonologiczna, mamy przygotowany oddział rehabilitacyjny, który w moim odczuciu tylko przez pandemię nie został jeszcze uruchomiony i chciałbym w to mocno wierzyć. Zakupujemy nowoczesny sprzęt, pozyskaliśmy kilka tygodni temu pół miliona złotych we wsparciu wszystkich, że tak powiem, yy, sił na nowy rentgen. Proszę Państwa, zatrudniamy lekarzy, pielęgniarki, to tak tylko, Panie Starosto, z najnowszej informacji prawdopodobnie będziemy mieli e, nowego anestezjologa.
Przez kilkanaście miesięcy udało się zrobić wiele dla powiatu.
Na końcu dwa tysiące osiemnastego roku i w styczniu nie do końca w ogóle wierzyliśmy, że to się uda, że ratownictwo ma do nas powrócić do Krosna, gdzie chrapkę na nasze ratownictwo miały inne podmioty, gdzie już wręcz byliśmy wykreślani. Natomiast rzeczywiście pewne rzeczy, jak to się mówi, trzeba wychodzić. Wychodzić i pewnymi znajomościami otwierać drzwi. To między innymi dzięki znajomościom Radka.
Były już członek zarządu zajmował się także sprawami związanymi z pomocą społeczną.
Ale proszę Państwa, ochrona zdrowia to nie wszystko, pomoc społeczna.
Wiele rzeczy udało się zrealizować, milionowe projekty realizowane przez P C P R, Powiatowy Urząd Pracy. Bardzo Paniom dziękuję za tą pracę, bo mam nadzieję, że mogliśmy wzajemnie na siebie liczyć i, e, wspierać się w wielu, wielu działaniach, ale też fakt, że przeszliśmy suchą stopą przez pandemię. Na dzień dzisiejszy zadziałały procedury i rzetelne podejście naszych kierowników i dyrektorów, za to też wszystkim dyrektorom jednostek pomocy społecznej chciałbym bardzo mocno podziękować.
Na pożegnanie Radosław Sujak otrzymał karetkę.
Państwo, to jest ambulans, który tak naprawdę jest symbolem pewnych działań w szpitalu. Prawdziwy symbol tego, co się, co się działo. Yy, nawet ma specjalny nadruk, Zachodnie Centrum Medyczne. Z podpisem Radosław Sujak. Radek, yy, możesz się nim oczywiście bawić, ma sygnały, można nim sobie pojeździć, ale najlepiej jakbyś postawił na szafie, żeby zawsze ci przypominał, yy, co fajnego dokonało się w powiecie krośnieńskim. Do tego pióro Parkera z wygrawerowanym powiat krośnieński. Jak będziesz podpisywał jakieś ważne umowy biznesowe, to właśnie tym piórem przyniesie ci szczęście. Proszę Ciebie bardzo.
pierwszego lipca minął rok, odkąd w Zachodnim Centrum Medycznym został uruchomiony oddział wewnętrzny. W tym czasie oddział przyjął tysiąc sto dziewiętnastu pacjentów.